Po raz pierwszy ludzkość dowiedziała się o istnieniu Imperatora, gdy ten rozpoczął serię kampanii wojskowych wymierzonych przeciwko innym watażkom i technobarbarzyńcom rządzącym Starą Ziemią. Skład wojsk Imperatora obejmował nie tylko wojowników Gromu, ale także Adeptus Custodes oraz formacje, które stanowiły wczesną armię imperialną, w tym Geno 52 Chiliad i Inferiority Hussars. Wojska Imperatora uzbrojone były w najbardziej zaawansowane technologie pozyskane ze zbrojowni klanu Teravat. Dysponując tak pokaźnymi siłami, Imperator gotowy był rozpocząć podbój głównych mocarstw panujących na Terrze. Tak oto rozpoczęła się seria konfliktów, którą później imperialni historycy będą nazywać wojnami unifikacyjnymi. Jedną z najwcześniejszych kampanii przeprowadzonych w trakcie tych wojen była ofensywa przeciwko Konfederacji Maularcen, w której imperator wykorzystał swoich superżołnierzy. Pierwszą bitwą pomiędzy nowo utworzonym Legionem Wojowników Gromu a Konfederacją była bitwa o Czerwony Mróz. Siły imperatora obejmowały kilka tysięcy wojowników gromu, 22 pułki specjalistyczne przyszłej imperialnej armii przystosowane do walki w ciężkich zimowych warunkach pogodowych oraz 30 Adeptus Custodes. Wybór Konfederacji Maularcen jako pierwszego celu imperatora nie był przypadkowy. Jej mieszkańcy, rządzeni przez przywódcę tytułującego się mianem króla kapłana, składali ofiary z ludzi. Wiadomym było, że do tego uprawiali kanibalizm i stosowali mroczne, zakazane modyfikacje genetyczne. Idealnie reprezentowali sobą wszystkie te cechy naszego gatunku, których imperator chciał się pozbyć. Do tego był on pewien, że wraz z upadkiem Konfederacji reszta Nordyk również się podda. Chociaż imperialne siły miały przewagę liczebną w stosunku 7 do 1, to i tak w trakcie tej bitwy poniosły kilka tysięcy ofiar. W tym podobno aż 7 tysięcy samych wojowników gromu. Walka z hordą genetycznie zmutowanych wojowników, czarnoksiężników i innych wyznawców mrocznych sztuk magii kosztowała sporo siły imperialne. Dodatkowo w trakcie kulminacyjnego momentu bitwy dowodzący 30 Adeptus Custodes kapitan generał Konstantin Valdor był świadkiem tego, jak wojownicy gromu, dowodzeni przez ich prymarchę, Uszotana, popadają w szaleństwo.
Początki kapitana generała Konstantina Valdora są owiane tajemnicą. Według niektórych źródeł jego rodzice zostali zabici przez imperatora, a on sam przejęty przez niego jako dziecko. Sam Valdor wie bardzo niewiele o swojej przeszłości, zanim został sługą imperatora. Choć powszechnie znany jest jako pierwszy z Custodes, to tak naprawdę Valdor nie pamięta, czy był naprawdę pierwszym stworzonym kustoszem, czy po prostu pierwszym, który pozytywnie przeszedł transformację w superżołnierza. Jego lojalność wobec imperatora była niezrównana. Pod koniec bitwy o Czerwony Mróz kapłan król Konfederacji został schwytany przez Custodes. O jego dalszym losie krążą różne wersje historii. Podobno został stracony osobiście przez imperatora po zakończeniu tej krwawej masakry. Tak przynajmniej mówią jedne źródła, bo inne, w tym relacja z bitwy zachowana w transnordyckich archiwach, twierdzą, że to jeden z kustoszów dokonał egzekucji kapłana króla. Informacje o podbojach innych regionów Terry są szczątkowe. Nie da się też ich przedstawić chronologicznie, gdyż spójna linia czasowa tego okresu nie została jeszcze odnaleziona. Jednak, badając je jako całość, można wyciągnąć informacje o tym, jak wyglądało zdobywanie innych części Ziemi przez armię imperatora. Zacznijmy od Albii. Pod rządami niewyobrażalnego króla Albia kiedyś kontrolowała znaczną część Terry. Toczyła przez długi czas wojny z Imperium Pan Pacyfiku, w których ostatecznie zwyciężyła. Albianie nie chcieli początkowo ulec imperatorowi. By przeciwstawić się oddziałom wojowników gromu, użyli protodrednotów. Te pilotowane przez ich żołnierzy ogromne maszyny bojowe napędzane były parą i uzbrojone w śmiercionośne działa. W bitwie za bitwą udawało im się powstrzymywać siły imperatora, ale ceną za to była niezliczona ilość żyć obrońców. Darząc szacunkiem tak wielkiego ducha walki oraz opór swoich przeciwników, imperator wezwał do zawieszenia broni i zaczął szukać dyplomatycznego rozwiązania. Pojawił się osobiście przed przywódcami klanu albijskiego, nieuzbrojony i ubrany w biel i szkarłat. Zaczął opowiadać im o swojej wizji zjednoczenia ludzkości. Oferował im chwałę pośród gwiazd oraz odkupienie.
Ku zaskoczeniu wielu, watażkowie Albi, widząc jak odmienny od dawnych tyranów plądrujących ziemię jest imperator, przyjęli oferowane warunki. Wkrótce stali się jednymi z najbardziej gorliwych zwolenników zjednoczenia Terry pod jego imieniem. Niektóre z klanów szybko też rozpoczęły współpracę naukową z imperatorem. Jeżeli chodzi o ziemię Albion, to podczas wojen zjednoczeniowych rządzone były przez tyranicznego księcia zwanego Uliamem Czerwonym. Legendy o nim głoszą, że pił ludzką krew i był niesamowicie okrutny. Prowadząc swoje wojny w brutalny sposób, w pewnym momencie podbił 1/4 całej powierzchni Terry. Na swoje nieszczęście, w trakcie bitwy nad Błękitnym Świtem poległ z rąk swego największego konkurenta, Kibukę, władcę Nordafryk. O Kibukę z kolei mówiło się, że swym wojownikom dawał nadludzkie siły, a z niebios potrafił przyzywać błyskawice. Gdy zwyciężył w bitwie i pokonał Uliama, zesłał go na śmierć w Kanga Marwu. Było to antyczne więzienie nieznanego pochodzenia, znajdujące się w posiadaniu władcy Nordafryk. Tam też dokonano egzekucji władcy Albionu. Jakiś czas później Kibuka również został pokonany. Tym razem przez nieznanego wroga, o którym nie sposób znaleźć żadnych informacji. Podzielił los Uliama Czerwonego i również został uwięziony w Kanga Marwu. Gdy wojny zjednoczeniowe się rozpoczęły, więzienie to należało do przedstawicieli Legio Custodes i zaczęło służyć do przytrzymywania wrogów imperium. Niektóre źródła twierdzą również, że zatrzymywano tam pokonanych przez wojska imperatora przywódców innych nacji Terry. Jeżeli zaś chodzi o Imperium Achemenidów, to tutaj sytuacja wyglądała zgoła odmiennie. Było ono bowiem jedną z najwcześniejszych jednostek geopolitycznych, które przysięgły wierność imperatorowi. Z tego też powodu niewiele ucierpieli podczas wojen zjednoczeniowych. W ich przypadku udało się uniknąć zarówno atomowej zagłady, jak i inwazji wojsk imperatora. Ludność Imperium Achemenidów była podzielona na plemiona, pośród których panowała kultura dyskursu i dociekania do uniwersalnych prawd rządzących wszechświatem. To, że wcześniej ogłosili lojalność wobec imperatora, tylko podkreśliło pokojowy charakter tej nacji. Jednocześnie ochrona, jaką ta lojalność dawała, spowodowała, że mieszkańcy nie cierpieli na defekty i nieprawidłowości genetyczne znane innym nacjom Terry tamtego okresu. Dlatego też ludność Imperium Achemenidów została wybrana na źródło rekrutów dla jednego z tajemniczych projektów imperatora.
Jeżeli chodzi o królestwo Atlan, to o tym, jak ono upadło, wiadomo niewiele. Oprócz zapisku mówiącego o tym, że Ur królowa tego kraju została zabita przez Adeptus Custodes podczas bitwy. Wróćmy na chwilę do Imperium Panpacyficznego, o którym wspomniałem wcześniej. Było ono państwem technobarbarzyńskim złożonym z wysp Pacyfiku oraz terytoriów, które kiedyś obejmowały części Azji Wschodniej, Australię i Japonię. Jego rozkwit odbywał się w czasie ery Waśni. Nartan Dum, zwany tyranem Imperium Panpacyficznego, był jego ostatnim władcą. Jest opisywany w starożytnych źródłach jako ktoś półszalony, a jednocześnie genialny. Uważany był za jednego z najbardziej niesławnych spośród wszystkich tyranicznych władców, którzy dominowali na ziemi w tym mrocznym okresie. Niedługo po tym, jak ten tyran doszedł do władzy, imperator wraz ze swoimi wojskami dotarli do tej części globu. W serii bitew Imperium Pan-Pacyfiku zostało pokonane przez imperialną armię, która składała się z oddziałów wojowników gromu, kaukaskich obrońców oraz wielu najemników. Miasto Wnori w Pan-Pacyfiku było jednym z ostatnich bastionów, które upadły, a sam tyran Doom został pojmany żywy. Mimo tego, że niektórzy ze sług imperatora chcieli uwięzić Duma w więzieniu Kangamarwu, został on zamiast tego stracony na żądanie wspomnianego wcześniej kapitana generała Konstantina Waldora z Legio Custodes. Wielu z dowódców Duma jednak zostało uwięzionych w ogromnym kompleksie więziennym. Jeżeli chodzi o Boetię, to rządząca nią monarchia używała wszelkich dostępnych środków dyplomatycznych, by uniknąć utraty władzy. Jednocześnie milcząco uznali dominację imperatora nad Terrą, dzięki czemu uniknęli straszliwego losu, jaki spotkał jego wrogów. Okazując im litość, imperator pozwolił rządzącej monarchii działać jeszcze przez ponad 150 lat. Liczył przy tej decyzji jednocześnie na to, że monarchia we własnym tempie zintegruje się z rządem imperialnej Terry. Mówiąc o enklawie Saragorn, niewiele znajdziemy informacji. Wiadomym jest, że enklawa poddała się siłom imperatora, ale mimo tego nadal w tajemnicy kontynuowała swoje eksperymenty. Na bloku Indonezik brutalny etnarcha tego miejsca, kardynał Tang, został pokonany przez siły imperatora i uwięziony. Przejdźmy teraz do północno-wschodniej Afryki. Dynastia Adedei była odpowiedzialna za rządzenie w tym rejonie. Po pokonaniu ich przez imperatora, wielu z członków podległych ich ziem, łącznie z nimi, zostało zredukowanych do bycia rekrutami w nowo powstałych fabrykach broni.
Jeżeli chodzi o pustkowia Kaukazu, to ich władca, Etnarcha, został pokonany przez siły imperatora i uwięziony, jak wielu innych przeciwników władcy ludzkości, w lochach Kanga Marwu. Jeżeli chodzi o samą etnarchię, to wiadomym jest, że etnarchia dowodziła potężnymi siłami składającymi się z genetycznie zmodyfikowanych wojowników, znanych jako Ur-Kassis. Dodatkowo na ich wyposażeniu znajdowała się niebezpieczna broń z Mrocznego Wieku Technologii oraz oddziały zniewolonych psioników. Pierwsza próba zajęcia przez siły imperialne twierdz etnarchii na samym początku wojen unifikacyjnych kosztowała życie 20 tysięcy wojowników gromu i milion innych ofiar. Rządzone przez tyrana o imieniu Kalgan, państwo Ursz zatrudniało w swoich armiach potężnych psioników i wykorzystywało ich moc, aby uwalniać moce spaczenia na swoich wrogów. Nie pomogło to jednak władcom tego państwa, gdy stanęli twarzą w twarz z siłami imperatora, które pokonały i zabiły Kalgana. Jeżeli chodzi o tereny Europy, a konkretniej o Francję, bo tam wydarzyła się bardzo ważna rzecz, to ostatnim niezależnym władcą Francji był Haulek d'Agros, prowadzący rebelię przeciwko imperialnym rządom. To właśnie Dagros odpowiedzialny był za zabójstwo mianowanego przez imperatora gubernatora terytorialnego. I to on wzniecił bunt przeciwko nowemu porządkowi, który rozpoczął się na Terrze. Jego atak rozpoczął się w mieście Avelroy, ale szybko rozprzestrzenił się, a on sam zdołał zgromadzić siły aż 50 tysięcy rebeliantów, w dużej mierze składające się z nieprzeszkolonej milicji. Ostatecznie stoczył walkę z siłami imperatora w bitwie pod Gaudere, na linii wysokości wzgórz przy ruinach bastionu Gaudere. Tam został zniszczony przez siły liczące mniej niż 5000 żołnierzy imperium, w większości składające się z wojowników gromu. Straty buntowników szacowane były na 50 tysięcy rebeliantów. Podczas tej bitwy obecni też byli pierwsi przedstawiciele nowej generacji wojsk imperatora. Trzeba bowiem zaznaczyć wyraźnie tutaj, zanim przejdziemy dalej w tym konflikcie, że pomimo wielu wczesnych zwycięstw w wojnach unifikacyjnych, wojownikom gromu daleko było do miana perfekcyjnych żołnierzy, co zauważył już kapitan generał Waldor podczas bitwy o Czerwony Mróz. Niektórzy z wojowników gromu byli psychicznie niestabilni. Inni po wielu latach od stworzenia zaczynali doświadczać katastrofalnych awarii biologicznych, a ich własne nadludzkie ciała zaczęły buntować się przeciwko nim.
W retrospekcji wydaje się oczywiste, że imperator wiedział już na wczesnym etapie, że potrzebna jest bardziej trwała i stabilna siła genetycznie ulepszonych wojowników. Nawet podczas gdy wojownicy Gromu toczyli wojnę w jego imieniu, imperator zgromadził wokół siebie zespół mędrców, genetyków i naukowców, niektórych chętnych, a innych wziętych do niewoli. Zbudowano nowe laboratoria, głęboko w przepastnych lochach dawnych fortec, które imperator przejął na własność pod Himalazją. Prace tam trwały w całkowitej tajemnicy i doprowadziły do stworzenia nowego rodzaju superżołnierzy. Tych, których wystawienie na pola bitewne wojen unifikacyjnych przypieczętuje zwycięstwo imperatora. O tych superżołnierzach, którzy są następcami wojowników Gromu, i o tym, jak wyglądał koniec wojen unifikacyjnych, porozmawiamy sobie jednak następnym razem.